Joe Lewis to ikona kickboxingu, zawodnik, który całkowicie zdominował punktowe karate w latach 60. w wadze ciężkiej. Zaczynał treningi, służąc w marynarce wojennej USA i stacjonując ze swoim korpusem piechoty morskiej Stanów Zjednoczonych na Okinawie w 1964 roku. Właśnie na Okinawie Joe Lewis poznaje filozofię karate, która wraz z naukami u miejscowych mistrzów szybko buduje w nim chęć poznania nieznanej dotąd sztuki walki. Wzmacnia w nim hart ducha i niezłomność, które w niedługim czasie później staną się cechą znacząco wyróżniającą go wśród innych zawodników. Joe Lewis zaledwie po 7 miesiącach treningu zdobywa czarny pas. Po skończeniu służby wojskowej w 1966 roku Joe Lewis poświęca swój czas na sztuki walki i koncentruje się na turniejach karate punktowych. Jeszcze w tym samym roku wygrywa pierwszy turniej US National. W ciągu niespełna 4 lat zdobywa Mistrzostwo Świata w karate punktowym i wygrywa kolejne turnieje US Nationals aż do roku 1969. Mimo sukcesów Joe Lewis nie był do końca usatysfakcjonowany. Po stoczeniu całego pasma walk i wygraniu wielu turniejów czuł pewien niedosyt. Pragnął czegoś więcej, przekuć drzemiącą w nim potworną siłę w realną walkę. Karate punktowe w latach 60. oferowało możliwość konfrontacji z przeciwnikiem, ale w znacznym stopniu ograniczało fizyczny kontakt między walczącymi zawodnikami. Regulamin turniejów skupiał się na ściśle określonych zasadach, które nieco przecinały skrzydła takim wojownikom jak Joe Lewis. Zawodnicy nie mogli uderzać w twarz z pięści ani nogi, a wyprowadzone ciosy miały być symulowane i zatrzymywać się przed celem. W przeciwnym razie zawodnik mógł być usunięty z turnieju przez dyskwalifikację. Z pełną siłą można było zadawać ciosy tylko w dolne partie ciała, czyli w korpus. Również sam system walki nie do końca zaspokajał ambicje drzemiące w takim mistrzu jak Joe Lewis. Pojedynek po każdym trafieniu czy akcji był przerywany i zawodnicy zaczynali walkę ze środka maty. W roku 1968 Joe Lewis po wygraniu 11 turniejów na poważnie rozmyślał o zakończeniu kariery, nie widząc szansy na wyjście spoza ograniczającego jego ambicje zamkniętego kręgu systemu punktowego. Nie spodziewał się, że w niedługim czasie wszystko się zmieni, a płomień, który do tej pory tłumił w sobie, miał rozbłysnąć pełnym blaskiem dzięki znajomości z jednym Azjatą, z którym wkrótce nawiąże relacje na zasadach sztuk walk.
W 1967 roku kultowy magazyn Black Belt opisywał w jednym z wydań z tego roku niezwykle osiągnięcia potężnego mistrza. Redaktor popełnił jeden mały, ale bardzo istotny błąd w swoim artykule. Przekręcił nazwisko Joe Louisa. Błąd w pisowni spowodował, że wściekły Joe Louis zawitał do redakcji Black Beltu. Niestety, nic już nie zdołał zdziałać. Artykuł poszedł w świat, a rozgoryczony Joe Louis opuścił budynek redakcji. Nie spodziewał się, że całej sytuacji przysłuchiwał się krępy i szczupły Azjata, niezbyt wysokiego wzrostu, ale za to wyróżniający się z tłumu szczególnym błyskiem w oczach i szczupłą, ale krępą budową ciała. Azjata podszedł do niego na parkingu i zagadał. Wiedział dobrze, kim jest Joe Louis, więc rozmowę od początku skierował na sztuki walki. Panowie rozmawiali przez pół godziny, wymieniając się spostrzeżeniami i wiedzą na temat dalekowschodnich sztuk walk. Joe Louis nie miał pojęcia, kim jest tajemniczy Azjata. Nic mu nie mówiło nazwisko, którym się przedstawił. W tamtym czasie Joe Louis mało oglądał telewizję i nie zdawał sobie sprawy z tego, że rozmawiał właśnie z rodzącą się legendą filmów sztuk walk. Bruce Lee w tamtym okresie był gwiazdą serialu Green Hornet, Zielony Szerszeń i prawdziwym propagatorem sztuk walk na turniejach w Long Beach, ale Louis o tym nie wiedział. Jeszcze nie wiedział. Joe Louis mierzył 183 cm wzrostu i ważył w granicach 88 kg. Był zawodnikiem wagi ciężkiej. 23-letni mistrz w tamtym okresie, jak sam to podkreślał w wywiadach, nie darzył zbyt wielkim respektem mniejszych ludzi. A taki właśnie był Bruce Lee. Przy wzroście około 172 cm i wadze niespełna 68 kg nie wzbudzał szczególnego respektu w młodym mistrzu ze Stanów. I drogi się rozeszły. Joe Louis nie wiedział jednak, że los szykował mu zupełnie co innego. Pierwszy moment, który przykuł uwagę Joe Louisa w kierunku Bruce'a Lee, miał miejsce podczas treningowego spotkania w domu, w którym Joe Louis pomieszkiwał ze swoim partnerem biznesowym, słynnym O'Harą z Wejścia Smoka, czyli Bobem Wallem. Tam, podczas jednej z sesji treningowych, które urządzali wraz z mistrzem karate Mike'iem Stone'em, spostrzegł małą zmianę w stylu walki Mike'a Stone'a. Zawodnik nie walczył tak jak na poprzednich sesjach treningowych. Zmieniła się jego pozycja w walce, inaczej trzymał gardę, inaczej zadawał ciosy, a co najważniejsze, robił to bardzo skutecznie. Mike Stone wyznał Louisowi, że trenuje u jednego Chińczyka, niejakiego Bruce'a Lee. Stone usiłował przekonać Joe Louisa do tego, by się przyłączył do nich i spróbował treningów pod okiem znawcy kung fu ze wschodu. Louis jeszcze wtedy nie wiedział, że tym nowym trenerem Mike'a Stone'a jest tajemniczy Azjata, którego spotkał na parkingu pod budynkiem redakcji Black Belt. Bruce Lee w tamtym okresie trenował wielu znanych zawodników ze Stanów, takich jak Chuck Norris, odtwórca O'Hary z filmu Wejście Smoka Bob Wall, czy właśnie Mike Stone. Z lekcji Bruce'a Lee korzystało mnóstwo znanych ludzi z branży filmowej z tamtych lat, takich jak chociażby Joe Coburn czy Steve McQueen. Na deskach jego szkoły można było spotkać nawet samego Elvisa Presleya.
Za namową Mike'a Stone'a Joe Lewis skontaktował się z Bruce'em Lee. Umówili się na spotkanie. Początkowo Joe Lewis trenował z Bruce'em Lee raz w tygodniu, poznając jego nowy styl Jeet Kune Do. Bruce Lee wywarł nie tylko wielki wpływ na styl i walkę Joe Lewisa, ale również umożliwił mu przejście drogą do tego, do czego Joe Lewis zmierzał od kilku lat, do walki pełnokontaktowej. Bruce Lee podzielał przekonanie Joe Lewisa, że walki powinny odbywać się w pełnym kontakcie. To było filozofią jego stylu walki. Obaj uzupełniali się nawzajem w treningu. Trenując z Joe Lewisem i jednocześnie udzielając lekcji takim zawodnikom jak Bob Wall czy Mike Stone, Bruce Lee dążył jednocześnie do rozsławienia swojego stylu walki i zwrócenia większej uwagi na ludzi z branży filmowej na jego osobę. To działało w obydwie strony. Bruce Lee na treningach z Joe Lewisem uczył go technik Jeet Kune Do. Sugerował mu postawę prawym bokiem skierowaną do przeciwnika. To była cecha charakterystyczna dla jego stylu. Wysunięta lekko do przodu w stronę przeciwnika prawa ręka służyła jako sonda do przechwytywania ciosów i jednocześnie do zadawania rażących uderzeń. Joe Lewis, którego styl opierał się na doświadczeniach treningowych wyniesionych z Okinawy i ugruntowanych na turniejach w karate punktowym, stosował postawę boczną z opuszczoną ręką, która chroniła tułów. Cecha ta przydatna była zwłaszcza w turniejach punktowych, gdzie przeciwnicy skupiali się na zadawaniu mocnych ciosów i kopnięć w korpus przeciwnika. To, co wyróżniało Joe Lewisa od innych przeciwników, to jego miażdżące kopnięcie boczne, którym nieraz powalał przeciwników na matę. Spotkanie z rozpędzonym kopnięciem bocznym Joe Lewisa kończyło się dla niektórych połamanymi żebrami. Joe Lewis trenował z Bruce'em Lee w latach 1967-69. Na sesjach treningowych nieraz poznał szybkość i siłę niezbyt dużego na pozór Bruce'a Lee. Joe Lewis uważał, że Bruce Lee obdarzony był bardzo silnym ciosem. Jednocześnie był najszybszy.
For a guy who only weighed 138 pounds, and he weighed less than that when he passed away, he hit extremely hard.
Jak na gościa, który ważył 138 funtów, uderzał niezwykle mocno.
He could hit as hard as a heavyweight.
Jak zawodnik wagi ciężkiej.
I always thought he was like the fastest guy who ever stood in front of me.
Zawsze uważałem go za najszybszego zawodnika, jaki stanął przede mną.
And I know that's because he stood in front of me and he caught me a few times.
I wiem to, bo stał przede mną i trafił mnie kilka razy. I zawsze mówiłem, że wiem, jak silny i szybki był Bruce Lee, bo nieraz trafił mnie.
So I've always told people, I know how hard Bruce Lee could hit. I know how fast he was because he nailed me.
Bruce Lee natomiast twierdził, że Joe Lewis to najlepszy zawodnik karate na świecie, nazywając go karateką wszechczasów. Joe Lewis studiował na wspólnych treningach z Bruce'em Lee walki mistrzów boksu takich jak Muhammad Ali czy Sugar Ray Robinson, dążąc i próbując przekształcić kontaktową walkę w karate punktowym na pełen kontakt. To było celem Joe Lewisa, który wygrał w 1968 roku 11 turniejów i był już zmęczony udawanymi systemami walk punktowych. Joe Lewis dążył do wypracowania swojego własnego systemu turniejowego, opartego na jego powstającym stylu, opierającym się na pełnym kontakcie i dającym bezograniczoną możliwość walk z przeciwnikiem. Znużony punktowymi zasadami walk, Joe Lewis w roku 1969 i rozważał zakończenie kariery.
Przełom przyszedł na początku roku 1970, w którym Joe Lewis dostał propozycję dołączenia do drużyny na pierwsze drużynowe Mistrzostwa Świata. Joe Lewis postawił warunek promotorowi, że zgodzi się na udział w turnieju pod warunkiem, że ten zorganizuje mu walkę w pełnym kontakcie. Propozycja została pozytywnie przyjęta. Joe Lewis szukał odpowiedniego przeciwnika. Początkowo typowani przez niego zawodnicy odpadali ze względu na zbyt małe warunki fizyczne. Wybór padł na mistrza z Kalifornii, potężnego Grega Bainesa, który bez wahania przyjął ciekawą propozycję. Co ciekawe, warunkiem spotkania w walce pełnokontaktowej było przerwanie treningów z Bruce'em Lee. Joe Lewis przez pół roku trenował sam przed walką. Zawodnicy spotkali się w ringu w samych spodniach i rękawicach bokserskich. Walka toczyła się na zasadach podobnych do boksu, dwuminutowe rundy z jedną minutą przerwy. To właśnie wtedy jeden z dziennikarzy będący na miejscu spotkania użył przez przypadek nazwy kickboxing. Nazwy, która padła wtedy w wyniku spontanicznej relacji z pojedynku. Wtedy jeszcze nie miało to znaczenia, ale nazwa kickboxing w kilka lat później miała na stałe odbić się echem na ringach całego świata. Joe Lewis podczas pojedynku zaprezentował rewelacyjną formę. Ciężkie treningi z Bruce'em Lee i okres przygotowawczy do walki przyniosły skutek. Joe Lewis wniósł na ring nie tylko blisko 90-kilogramową masę mięśniową, ale jednocześnie zaprezentował rewelacyjną muskulaturę, co miało definitywny skutek na jego działania bojowe w walce. Joe Lewis zaprezentował styl twardy, dynamiczny i niezwykle zacięty. Baines nie wytrzymał długo naporu dążącego do absolutnej destrukcji Joe Lewisa. Joe Lewis w niewiarygodny sposób znokautował jednym ciosem przeciwnika, co przeszło do historii jako pierwszy nokaut w oficjalnie zorganizowanej pierwszej walce w full kontakcie. Dzięki wygraniu pierwszej oficjalnej walki na zasadach full kontaktu, Joe Lewis nazwany jest ojcem kickboxingu. Walki na zasadach kickboxingu przetrwały zaledwie rok, podczas których Joe Lewis stoczył 10 pojedynków, które wszystkie wygrał przed czasem. Z powodu malejącego zainteresowania kickboxingiem w roku 1971 zdecydowano o zaprzestaniu walk w tej formie. Wysiłki Joe Lewisa nie poszły jednak na marne. Walki Joe Lewisa na pierwotnych zasadach kickboxingu dały dostęp do utworzenia na początku lat 70. karate pełnokontaktowego, nazwanego karate full contact. Kickboxing przekształcił się w formę znaną obecnie w drugiej połowie lat 70. z karate full contact, którego pierwsze mistrzostwa świata rozegrane będą w 1974 roku. Joe Lewis był mistrzem świata w kickboxingu od połowy lat 70. do 1983 roku. Joe Lewis został uznany za najsilniejszego zawodnika na świecie i jest jednocześnie uznawany za najmocniej bijącego w historii kickboxera. Relacja przyjacielsko-treningowa między Joe Lewisem i Bruce'em Lee wygasła na początku lat 70. Powody, dla których ich drogi się rozeszły, są niejasne i nie ma rzetelnych informacji na ten temat. Niektóre źródła sugerują kłótnię między oba mistrzami, inne podają walkę, która rzekomo miała się rozegrać między nimi.